Gaude Mater Polonia, prole fecunda nobili, summi regis magna lia, laude frequenta
Wigilia na Jasnej Górze. Jak zawsze rozpocznę od przypomnienia, że w ten dzień spowiadamy wyjątkowo w godzinach od 6:15 do godziny 16:00. Będą na nas kapłani czekali w konfesjonałach w tym dniu nie tylko w kaplicy Sakramentu Pokuty, ale również w samej kaplicy Matki Bożej. Udostępniamy 14 konfesjonałów, 14 kapłanów będzie na nas czekało. Dlatego jak zwykle prośba, nie zostawiajmy tego na ostatnią chwilę, nie czekajmy, żeby w stresie przeżywać święta i ostatnie chwile przed wieczerzą wigilijną. Pamiętajmy, czekamy na Was w konfesjonale, moi drodzy. Rok miłosierdzia, szczególny rok, dlatego staramy się jak najwięcej kapłanów dać do dyspozycji pielgrzymów i mieszkańców Częstochowy oczywiście. Zapraszamy również na wspólną pasterkę, jak co roku o północy na Jasnej Górze będziemy uroczyście pod przewodnictwem generała naszego zakonu, najprzewielebniejszego ojca Arnolda Chrapkowskiego, świętować Boże Narodzenie, a w dniu następnym, w pierwszy dzień świąt o godzinie 11 ksiądz arcybiskup Wacław Depo, metropolita częstochowski, włącza się w nasze uroczyste świętowanie Bożego Narodzenia, przyjścia naszego Pana na ten świat. Pierwszy, drugi dzień świąt też już tradycyjnie, jak zawsze, msze święte jak w niedzielę, ale również proponujemy pielgrzymom i mieszkańcom Częstochowy posługę ojców w konfesjonale. Także jeżeli by ktoś faktycznie nie zdążył przed Wigilią pojednać się z Panem Bogiem lub już potrzebował w pierwszy dzień świąt tego sakramentu, jak najbardziej serdecznie zapraszamy. Już nie w takim wymiarze od 6:15 do 19:30, ale zawsze dwóch, trzech kapłanów będzie na nas czekało w konfesjonale, w kaplicy Sakramentu Pokuty. W tym roku świętowanie trochę nam się przedłuża do 27 grudnia, ponieważ to już zaraz niedziela Świętej Rodziny. W tym roku natychmiast po świętach mamy uroczystą niedzielę. 31 grudnia. Wspomnienie świętego Sylwestra, dzień zwany potocznie Sylwestrem, skrót od świętego Sylwestra oczywiście. W tym dniu zapraszamy na uroczyste nieszpory na godzinę 17 pod przewodnictwem księdza biskupa Antoniego Długosza. Też już tradycyjnie na Jasnej Górze pragniemy dziękować za mijający rok.
Przepraszać za to, co może było nie do końca właściwe i prosić o łaski na rozpoczynający się już wkrótce następny rok. A skoro już jesteśmy przy Nowym Roku, to serdecznie zapraszamy do wspólnej modlitwy na rozpoczęcie Nowego Roku o północy. Punktualnie wraz z rozpoczęciem Nowego Roku pragniemy rozpocząć pasterkę jasnogórską już tradycyjnie pod przewodnictwem księdza biskupa Antoniego Długosza, aby wypraszać potrzebne łaski na ten rozpoczynający się rok. Jeszcze niech wolno mi będzie złożyć jak najlepsze życzenia płynące z Jasnej Góry. Na pewno będą przekazywane również przez ojca przeora, ale tu w imieniu ojca kustosza i wszystkich ojców posługujących pragnę również włączyć się w te życzenia jak najlepszego, radosnego, Bożego, błogosławionego przeżywania świąt Bożego Narodzenia. Niech ten rok miłosierdzia Bożego, który rozpoczęliśmy, napełnia nas Bożym miłosierdziem, napełnia nas potrzebnymi łaskami i radością z tego, że jesteśmy dziećmi Bożymi, bo w końcu przecież to również rok 1050. rocznicy Chrztu Polski, a dzięki właśnie temu, że jesteśmy ochrzczeni, jesteśmy dziećmi Bożymi. Dlatego niech ta radość wypełnia nas, a Boże miłosierdzie wspomaga w każdej chwili tego nadchodzącego 2016 roku. Mamy nadzieję świętowanego pod przewodnictwem papieża Franciszka również tu na Jasnej Górze.